Zadanie ósme. Spośród nierówności A D, tutaj podanych poniżej, wybierz tę, która, której rozwiązanie zaznaczono na osi liczbowej przedstawionej na rysunku. Tutaj najszybciej będzie, jeżeli po prostu rozwiążemy sobie wszystkie te cztery nierówności. W pierwszym punkcie, w, w punkcie A mamy wartość bezwzględną z liczby x odjąć jeden, co jest mniejsze lub równe liczbie dwa. No i tutaj, aby rozwiązać taką nierówność, to musimy pamiętać, że zapisujemy dwie nierówności. Po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej będziemy mieli x odjąć jeden, które jest mniejsze bądź równe dwa i x odjąć jeden będzie większe bądź równe liczbie minus dwa. I teraz popatrzmy. Jeżeli mamy mniejsze albo mniejsze lub równe, czyli ten znak, który mamy tutaj i w podpunkcie C, to zawsze będziemy mieli i. Nigdy nie będziemy mieli lub. Lub będziemy mieli tu i tutaj, czyli wtedy, kiedy będzie większe albo większe lub równe. No i po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej, tutaj zawsze nam zostaje to, co mamy, czyli tutaj nie zmieniamy w znakach niczego. Natomiast pierwsza nierówność będzie wyglądała bez zmian, natomiast w drugiej nierówności już odwracamy ten znak mniejszości większości na przeciwny i zmieniamy znak na przeciwny dla tej liczby, która znajduje się w tym miejscu. Tak postępujemy w każdych z tych czterech przypadkach, tylko że musimy pamiętać, kiedy będzie i, a kiedy będzie lub. Teraz rozwiążemy sobie te dwie nierówności. Jeżeli chodzi o tę pierwszą, to tutaj będziemy mieli x, które jest mniejsze lub równe dwa dodać jeden, co oznacza, że x musi być mniejsze lub równe liczbie trzy. I pamiętaj o tym, że zawsze wtedy, kiedy mamy do czynienia z nierównościami, to nawet jeżeli w zadaniu nikt nas o to nie prosi, to dobrze jest narysować wykres takiej nierówności. W związku z powyższym tutaj zaznaczamy trójkę, zaznaczamy ją zamalowanym kółkiem i zaznaczamy na osi liczbowej wszystkie liczby, które na tej osi leżą na lewo od trójki. Czyli tutaj rozwiązaniem będą wszystkie liczby, czy rozwiązaniem tej nierówności tutaj będą wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do trzech, przedział prawostronnie zamknięty. Rozwiążemy sobie teraz tę nierówność. No i tutaj będziemy mieli x, które jest większe bądź równe minus dwa plus jeden, czyli x jest większy lub równy liczb-, od liczby minus jeden. I tutaj też sobie zaznaczymy ten przedział na osi liczbowej, zaznaczymy minus jedynkę, zaznaczamy ją zamalowanym kółkiem. No i zaznaczamy na osi liczbowej wszystkie liczby, które leżą na tej osi na prawo od minus jedynki. Czyli rozwiązaniem tej nierówności tutaj będą wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału lewostronnie zamkniętego od minus nieskończono-, od minus jednego do plus nieskończoności.
I teraz z racji tego, że mamy tutaj i, to rozwiązaniem tej nierówności będzie część wspólna zarówno te, tego przedziału, jak i tego przedziału. W związku z powyższym tutaj narysujemy sobie ten przedział na jednej osi liczbowej. No i w pierwszej kolejności zaznaczymy sobie tutaj od minus jedynki do plus nieskończoności, następnie od minus nieskończoności do trójki. No i część wspólna to jest ta część, to są te wszystkie liczby, w której oba te przedziały na siebie nachodzą, czyli to będzie ten przedział. Oznacza to, że rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie x, które należą do przedziału obustronnie zamkniętego od minus trzy, od minus jedynki do trzech. Czyli widzimy, że to nie jest na pewno ten przedział, który jest zaznaczony tutaj, bo tutaj, jeżeli chodzi o ten przedział, to w tym przedziale na rysunku znajdują się wszystkie x, czy wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału obustronnie zamkniętego od minus trzech do jedynki. Czyli widzimy, że tutaj ten przedział się absolutnie nie zgadza z tym przedziałem. No i teraz rozwiążmy sobie nierówność z podpunktu B. Tutaj sobie ją zapiszemy. Wartość bezwzględna z liczby x odjąć jeden musi być większa bądź równa liczbie dwa. No i tutaj po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej uzyskujemy x odjąć jeden większy bądź równy dwa. I z racji tego, że ta wartość bezwzględna jest większa, to tutaj już nie mamy i, tylko właśnie mamy lub x odjąć jeden, które będzie mniejsze lub równe liczbie minus dwa. I znowu obie te nierówności musimy rozwiązać, uzyskując x większy bądź równy dwa dodać jeden, czyli x będzie większy bądź równy liczbie trzy. Tutaj też sobie zaznaczymy ten przedział na osi liczbowej. Ja zaznaczam tutaj trójkę zamalowanym kółkiem i wszystkie liczby, które leżą na osi liczbowej na prawo od trójki. Czyli rozwiązaniem tej nierówności będą wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału lewostronnie zamkniętego od trójki do plus nieskończoności. Jeżeli natomiast chodzi o ten przedział tutaj, w sensie o tę nierówność oczywiście, przedział będzie za chwilkę, to tutaj mamy x, który jest mniejszy lub równy minus dwa, minus, nie minus, tylko plus jeden, plus jeden, czyli tutaj x musi być mniejszy bądź równy minus jeden. Tutaj też sobie narysujemy ten przedział na osi, zaznaczymy minus jedynkę, też zamkniętym kółkiem. No i zaznaczamy wszystkie liczby, które na osi liczbowej leżą na lewo od tej liczby. Czyli rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału lewostronnie otwartego, prawostronnie zamkniętego od minus nieskończoności do minus jedynki. I teraz jeżeli chodzi o rozwiązanie tej konkretnej nierówności, to będzie to suma tych dwóch przedziałów, które nam tutaj wyszły.
dwóch, czyli mam na myśli tych dwóch. Musimy je zaznaczyć na jednej osi, czyli będziemy mieli minus jeden. No i tutaj sobie zaznaczamy ten przedział tutaj, następnie trójka. No i zaznaczamy sobie trójkę w ten sposób, czyli rozwiązaniem tej nierówności, tej tu wyjściowej z podpunktu B, są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do minus jednego lub od trzech do plus nieskończoności, czyli widzimy, że znowu nam się tutaj to nie zgadza. W związku z powyższym yy, sprawdzimy sobie teraz nierówność z podpunktu C, czyli tu będziemy mieli wartość bezwzględną z liczby x plus jeden, która jest mniejsza bądź równa liczbie dwa. No i tutaj będziemy mieli również dwie nierówności, x plus jeden, które jest mniejsze bądź równe dwa i x plus jeden, które jest większe bądź równe liczbie minus dwa. No i tutaj te dwie nierówności oczywiście też musimy rozwiązać, czyli będziemy mieli x, który jest większy bądź równy dwa odjąć jeden, czyli x jest większy bądź równy liczbie jeden. I tutaj też sobie zaznaczymy to na osi. Jedynkę zaznaczamy tutaj, zaznaczamy wszystkie liczby, które leżą na osi liczbowej na prawo od jedynki. No ale teraz sobie rozwiążemy, czy teraz za chwilkę, może tutaj podajmy ten zbiór, który jest rozwiązaniem tej nierówności, przedział. To będą wszystkie x, które należą do zbioru liczb rzeczywistych z przedziału lewostronnie zamkniętego od jedynki do plus nieskończoności. I teraz przejdziemy sobie do rozwiązania tej nierówności. I tutaj będziemy mieli x, który jest większy bądź równy minus dwa minus jeden, co oznacza, że x musi być większy bądź równy minus trzy. Zaznaczymy sobie teraz ten przedział na osi liczbowej, zaznaczamy sobie tutaj jeden, minus trójkę. No i tutaj w kolejnym kroku, a, no ja się tutaj zastanawiam, co mi poszło nie tak. Popatrz, co ja zrobiłam źle. Tutaj oczywiście ja wpisałam nie ten znak, co powinnam wpisać. W związku z powyższym tutaj również to muszę wytrzeć, więc już sobie to wycieramy i poprawiamy. Oczywiście tutaj x musi być mniejszy lub równy, czyli zaznaczamy sobie jeszcze raz poprawnie. Będzie jedynka, będzie mniejsze od jedynki, co oznacza, że rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do jedynki, przedział prawostronnie zamknięty. Teraz sobie zaznaczymy rozwiązanie tego, tej nierówności. Tutaj oczywiście musi być x większy niż minus trzy. I zaznaczmy sobie teraz oba te przedziały na jednej osi. Czyli będziemy tutaj mieli liczbę minus trzy i wszystkie liczby, które są większe od minus trójki i jedynkę oraz wszystkie liczby, które są mniejsze od jedynki. Ponieważ tutaj mamy i, to znaczy, że rozwiązaniem jest część wspólna obu tych zbiorów. Tutaj jeszcze zapiszę, że rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie x, które należą do przedziału prawostronnie zamkniętego od minus, nieskoń- od minus trzech do plus nieskończoności. Czyli widzimy, że tutaj, jeżeli chodzi o odpowiedź C, to ona tutaj nam się pokrywa. Natomiast jeszcze dla formalności możemy sprawdzić podpunkt D. Ja tutaj zaznaczę, że odpowiedzią jest podpunkt C, natomiast sprawdźmy sobie jeszcze nierówność z podpunktu D. Tutaj będziemy mieli wartość bezwzględną z liczby x plus jeden, która jest większa bądź równa liczbie dwa. Oznacza to, że x plus jeden musi być większy bądź równy dwa lub x plus jeden musi być mniejszy lub równy minus dwa. No i standardowo musimy rozwiązać obie nierówności, czyli tu będziemy mieli x, który jest większy bądź równy dwa odjąć jeden, czyli x jest większy bądź równy jeden. I teraz sobie zaznaczymy ten przedział tutaj na osi liczbowej. Czyli widzimy, że rozwiązaniem tej nierówności tutaj są wszystkie liczby rzeczywiste należące do przedziału lewostronnie zamkniętego od jedynki do plus nieskończoności. To teraz rozwiążmy sobie tę nierówność i tu będziemy mieli x, które jest mniejsze bądź równe minus dwa minus jeden, czyli x jest mniejszy bądź równy liczbie minus trzy. Zaznaczamy sobie ten przedział teraz na osi liczbowej. Zaznaczamy tutaj wszystkie liczby, które leżą na lewo od minus trójki na osi liczbowej. I rozwiązaniem tej nierówności tutaj są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do minus trzech, przedział lewostronnie otwarty, prawostronnie zamknięty. I rozwiązaniem tej, tej nierówności jest suma tych dwóch przedziałów. Narysujmy to sobie wszystko na jednej osi. Zaczynamy od minus trójki. Czyli tutaj sobie zaznaczamy ten przedział w taki sposób, następnie tutaj jedynka i też sobie to zaznaczymy w taki sposób. No i rozwiązaniem będą wszystkie liczby rzeczywiste. Może ja tutaj to napiszę bardziej na lewo. Rozwiązaniem tej nierówności z podpunktu D są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do minus trzech. Przedział lewostronnie zamknięty, prawostronnie, znaczy lewostronnie otwarty, prawostronnie zamknięty lub od jedynki do plus nieskończoności, przedział lewostronnie zamknięty, prawostronnie otwarty. I to nam potwierdza, popatrz, że tutaj rozwiązaniem nierówności z podpunktu D na pewno nie jest ten przedział zaznaczony tutaj, czyli dobrze zaznaczyłam wcześniej, że tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C.